Ja nie przyniosłem ich sam, ja przyniosłem ją z listonoszem. Szukał cię, żeby cię zabić.
No cóż.
No Wojtek, do samochodu.
Ty to listonosz przyniósł?
<laughs> Nie odbierałem. Kurier przyjechał, ale nie zastał.
Czekaj.
Spryciarz. Problem? Jaki problem? To, że trzech listonoszy zrezygnowało w tym miesiącu dopiero, dwóch na L4 poszło, a jeden do Wariatkowa został odwieziony, bo się paczki dowozić boi, to nie problem, to jest katastrofa. Urzędy, jakie inne urzędy, jakie rezerwy? My monity codziennie wysyłamy, ale w całym mieście jest wiadomo, że tutaj u nas na dzielnicy nie warto, strach po prostu paczki wozić.
No jest duży problem. Tak naprawdę jest naprawdę duży problem, bo mamy kłopot w ogóle z dostarczaniem poczty do naszego budynku, a na nasze piętro to już w ogóle, no nie chcę o tym w ogóle mówić. No chyba jest to związane z paczkami, które przychodzą do pana Wojciecha F. Zresztą na transparentach przed bramą, które rozpięli listonosze podczas manifestacji, która się tu ostatnio odbyła, no to tam było tak napisane. Wie pan, my tam właściwie paczek nie dostarczamy do pana Wojciecha. Pracujemy w prywatnej firmie, możemy sobie wybrać pewne rzeczy. Słyszeliśmy o takich różnych dziwnych sprawach, które się tu odbywają na tutejszym urzędzie pocztowym, który próbuje dostarczać paczki do pana Wojciecha, że to nie ma po prostu sensu. Wie pan, no paczki faktycznie są czasami troszkę za duże, wie pan. Tak mi się wydaje, że no widzę tych kurierów i tych widziałam przynajmniej, jak jeszcze przychodzili do nas, jak nieśli te paczki trochę tak no, ociężale.
Paczki? Zwykłe paczki? Zwykłe paczki to nie problem. My normalne paczki to dziesiątkami codziennie przysyłamy i dowozimy do ludzi, ale paczki pana Wojciecha to nie paczki, to jakieś monstra są normalnie. One się w tabelkach naszych nie mieszczą, to wymiary po prostu są niesamowite. Myśli pan, że na 10. piętro wnieść taką paczkę to jest jakiś problem? To jest ogromny problem, a przecież to bydle się do windy nie zmieści. Zresztą panie, ostatni listonosz, który do pana Wojciecha paczkę dowoził, w Wariatkowie skończył. On pojechał tą windą na górze, nagle coś w tej paczce zaczęło mu pikać, jakieś tykania usłyszał. On się paczkę rzucił panu Wojciechowi pod drzwi i tyle gośmy widzieli. On później nam mówił, że ostatni raz tak się bał w 79 na poligonie, jak granaty nosił. No panie, jak można tak żyć, jak można w ogóle tak pracować?
Dziwi się pan? To przecież jakiś absurd jest zupełnie, jakieś słyszymy zwolnienia, listonosz poszedł do zakładu psychiatrycznego, to zupełny absurd. To nie, my zostawiamy tylko w skrzynce, Takie awizo na karteczkę, że nie zastano, nawet nie wjeżdżamy na to piętro, bo się boimy. To nie ma sensu.
Panie, jaka kontrola? Przyjechał kontroler po 2 dniach badania, tyle żeśmy go widzieli. Poszedł tylko na wizję lokalną, spotkał pana Wojciecha, zobaczył, co tam do niego przywożą i wrócił do centrali.
Ja? Ja dlaczego nie dostarczam? Ja w ogóle nie wjeżdżam na to piętro, proszę pana, przecież jakbym wjeżdżał na to piętro z tymi paczkami, to przecież jest zupełny absurd. Nie ma to sensu po prostu dla mnie. Ja się po prostu tych paczek boję, zostawiam, przychodzę na miejsce, jest skrzynka, widzę, że się nawet mogą światła na górze świecić u pana Wojciecha. Nie, ja zostawiam kartkę, nie zastano. Ostatnio jak próbowałem mu dostarczyć paczkę, proszę pana, 70 kg, ósme piętro, winda nie działa. Nie, ja dziękuję. Ja pracuję w prywatnej firmie, nie płacą mi tyle, żebym mógł wnosić to na to piętro. Dziękuję. Pan Wojciech to bardzo dobry i spokojny sąsiad, dopóki nie zaczną przychodzić do niego koledzy. To taka jakaś taka sekta, grupa ludzi, oni jak tam przychodzą, to słychać z domu takie strzelania, pukania, pikania, jakieś krzyki czarownic, skoki, takie z telewizora, no takie coś dziwne. No on widocznie tam słyszałem w tych paczkach jakieś komputery są czy coś. Ja tam w garki nikomu nie zaglądam, więc nie wiem, tak naprawdę nie wiem. No, zgłosiłam to co prawda, tak, zgłosiłam to do administracji, no ale jak to u nas administracja się tym nie zajęła.
Jaki komentarz? O co wam ludzie chodzi? Ja nie rozumiem. Normalnie zamawiam paczkę, płacę i stąd mają przynieść. Gdzie no, co za problem? Ósme piętro? No dobra, no jak nie wejdzie do windy, no niech niesie na plecach, nie rozumiem. No jest opłata normalna, jest kapitalizm, to jest usługa i niech to kurna wykona, no. W czym jest problem? Niech sobie ćwiczy, rozwija mięśnie, niech idzie na tą siłkę. No przecież mają kasę, czasem ma pierwsze piętro, czasem ma ósme, no co za problem w tym? Jeszcze jakieś aferę tutaj, jakiś mąci woda mi kurna przychodzi i zawraca i mi mąci kurna w głowie i sąsiadkiem jeszcze zawraca głowę. O co wam ludzie chodzi? Wynocha, ja tu muszę grać na Atari.